Siemano, witajcie, ja jestem Zagioszek i witam was w pierwszym odcinku w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I wiem, że trochę późno to mówię, ale w tym filmie będę miał na to wytłumaczenie, dlatego że większość czasu przeznaczyłem na tworzenie mojej gry. W tym filmie pokażę wam jej pierwszą alfę, tak więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania.
I tried, I tried to fight alone. 'Cause sometimes, sometimes we just don't know.
Tak więc rozpoczynamy gierkę i na samym początku oczywiście muszę sprawdzić, czy dobrze się audio nagrywa. Tak więc rozpoczynamy gierkę i na samym początku respimy się tak naprawdę w niekończącej się kopalni, w która idzie cały czas w dół. Tak więc my jesteśmy tą kuleczką i tak, możemy wylecieć za świat. Uwielbiam. I możemy sobie skakać, e, tutaj po tej planszy. No i pojawiają nam się tutaj na ekranie różne rzeczy. Pierwszą rzeczą, którą widzieliście, są właśnie te sople. I, e, je można zniszczyć, gdy się ich dotknie. A gdy, i ja wiem, że na razie to nie wygląda za dobrze, ale aktualnie pracuję nad animacją ich niszczenia. E, i, a jeżeli dotknie się końcówki tego sopla, to się straci życie. I dlatego tam na górze widzicie, że właśnie straciłem życie. Jeżeli już jesteśmy przy tym, e, pasku na górze, to właśnie tutaj widzimy po lewej, że mamy licznik kilometrów, już przeleciliśmy w dół oraz po prawej jest licznik monet. Ym, tak więc spróbuję teraz rozwalić tego sopla bez, yy, bez stracenia życia i mi się udało. No i drugą rzeczą są właśnie te, te, te tutaj rudy. Ym, to s-, to jest ruda węgla, którą wykopuje się, yy, gdy klikniemy, znaczy gdy dotkniemy jej dwa razy, yy, i wtedy dostaniemy za to trzy monety. O tak więc jak widzicie, mamy już dziewięć monet, no i jedno życie mi niestety tylko pozostało. Ym, I generalnie w tej grze w przyszłości zamierzam dodać różne biomy. W drugim biomie będzie, y, chociaż może nie będę w sumie wam spoilerował. I właśnie tutaj zobaczyliśmy nową rzecz, która jest rubinem. I rubin, y, też niszczy się za jednym razem jak sopel, tylko odnawia nam życie, a nie. E, i nie tracimy przez niego życia. No i właśnie znowu ra-, e, straciłem życie, więc mi się wydaje, że ta gra wcale nie jest taka prosta. Dobra, jeżeli chodzi, co jeszcze mamy w tej grze, to mamy menu pauzy. I w tym menu pauzy mamy tutaj pokazane ilość poszczególnych rud w, ym, Zebranych w jednej gierce i tutaj macie mały <laughs> spoiler, co będzie w przyszłości, chociaż myślę, że wam to i tak w montażu zasłonię. A e, ta ruda jest w tej wersji, tylko ona jest dość rzadka i właśnie możemy ją zobaczyć o tu na dole ekranu. Mamy przyciski tutaj do wyłączenia muzyki oraz włączenia różnych wszelkich dźwięków. E, oczywiście przycisk do odpauzowania, co możemy też zrobić za pomocą Escape'a. No i powrót do menu, które aktualnie nie działa. A nie, jednak działa. Okej, to tego... To ja nie wiedziałem, że jednak zrobiłem po powrót do menu, co z tego, że go jeszcze nie ma. Ale tutaj mamy odliczanie do continue, ale do tego zaraz przejdziemy w sumie. No i właśnie gdy kliknąłem przycisk powrotu do menu, to, to jakby się poziom zrestartował, dlatego że aktualnie jeszcze menu głównego nie zrobiłem. E, tak więc tutaj mamy właśnie to ruda żelaza, którą niszczy się za trzema dotknięciami, no i ta daje akurat nam pięć monet. Okej, tak więc postaram się teraz y, y, jakoś za pomocą tych, y, z pomocą tych sopli y, zginąć, no i pokazać wam, co się wtedy stanie. I tak na dobrą sprawę to by było chyba w sumie wszystko w tej alfie, dlatego że no jakby nie jest to za dużo, bo jednak jest to alfa. Pewnie widzieliście, jak wyglądał kiedyś Minecraft alpha i to i e, tamta wersja też w sumie nie była jakaś zbyt ogromna. No i właśnie umarłem i zmieniła mi się tutaj minka, jak widzicie, na taką z X-ami na oczach. E, no i mamy dwa przyciski, to będzie przycisk do udostępnienia prawdopodobnie tych e, punktów, a tu jest przycisk do kontynuowania. A i ten cave się pojawia tylko wtedy, gdy umrzemy. No i mamy takiego loading screena i potem powra- będzie e, powracało nam automatycznie do menu, ale jako że menu teraz nie ma, e, to, to po prostu restartuje nam gierkę. Więc byłbym wam bardzo wdzięczny, gdybyście do tego filmu zostawili łapeczkę w górę, gdyż bardzo zależy mi, żeby ta gra w przyszłości była jakkolwiek tam popularna, przykładowo na przykład jakieś sto pobrań albo coś. I myślę, że ta gra wyjdzie jednocześnie na, a, z, na telefony z Androidem oraz na, na Steama. No i też nie znam dokładnej daty w sumie premiery tego, dlatego że ja kiedyś myślałem, że grę y, zrobi się w dwa miesiące, ale gdy przyszły te wszystkie błędy, y, to, to tak jakby skapnąłem się, że to trwa trochę więcej, więc pewnie kiedyś pojawi się niespodziewany błąd, którego będę musiał naprawić.
Yy, a nie będę tak naprawdę za bardzo umiał i zajmie mi to yy, bardzo dużo czasu. A jeżeli jesteśmy już przy błędach, to pierwszym błędem, bardzo dużym błędem, którego wciąż nie wiem jak poprawić, jest to, że rudy generują się na środku ekranu. A nie wiem, czy wiecie, ale one y, miały się generować tylko na ściankach. No i niby jest to jakoś zaprogramowane w generatorze, ale niestety nie działa. Więc sami widzicie, że to nie jest ten mm, takie łatwe do poprawienia. No i też nad tą grą w sumie chyba zacząłem pracować w lipcu i odjąć te wszystkie miesiące, w których jej y, zaprzestałem robić, to myślę, że robię tą grę z jakieś dobre trzy miesiące albo więcej. No dobra, no i to by było w sumie na tyle w tym filmiku. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, no i widzimy się w kolejnych y, przedstawieniach, możliwe, że bety z tej gry. No więc pa pa.